Wiemy, że Wisła ma podyktować swoje warunki, że Wisła ma grać tak, jak lubi, że Wisła ma grać wysoko i, i zmuszać do błędów gospodarza. Gospodarze mają wyjść w tak zwanym średnim pressingu. Niewiele brakowało, żeby Engvall wyszedł na czystą pozycję, ale świetnie przesunęli się gracze Wisły Kraków.
Tak, tutaj Kaczmarski naprawdę świetnie sobie z Igbekeme poradził w środku boiska.
Właśnie Kaczmarskiego obawiał się trener Job. Teraz Duda, podbita piłka i w siatce po rykoszecie trafia za plecy Wrąbla. Mamy zero do jednego. Pierwszy gol Dudy. Wiemy o jego problemach, długo wracał do zdrowia, ale kiedy wrócił, to naprawdę jest piłkarzem, który daje jakość, daje Wiśle sporo opcji w ofensywie. Podbita piłka zaskoczyła kompletnie Wrąbla.
Ten tor lotu piłki po tym strzale zablokowanym przez Kostkę naprawdę to spowodował, że no Wrąbel bezradny. Tutaj nie ma, nie ma takiej opcji, żeby wybronił takie uderzenie.
Nie doskoczył Kostka, dał, dał miejsce na to, żeby raz sobie ułożył piłkę Duda, drugi raz przełożył do prawej nogi.
Trochę to wydaje się, że za daleko, tak. Trosz...
Wisła będzie szukała punktów w lidze, a teraz Antonik! Zostawili mu troszeczkę miejsca, nie doskoczyli do niego. Podobny błąd jak w przypadku bramki Dudy. I lewą nogą Antonik trafia po raz siódmy w sezonie.
No naprawdę można narzekać na grę Miedzi na wiosnę, natomiast na pewno nie na grę tego piłkarza, który za chwilę kończy tę akcję strzałem.
Ale zostawiony tutaj bez opieki, spóźniony w tej sytuacji Baena. Igbekeme też zszedł tutaj do tego krótkiego rozegrania. Rozciągnęli Wiślaków, zrobili sobie miejsce piłkarze Miedzi Legnica. Piękne przyjęcie, dużo miejsca, chyba też był rykoszet.
Dużo czasu, bardzo dużo czasu miał naprawdę na szesnastym metrze.
Ruciński, obejmując zespół, powiedział: wiem, oj, teraz pierwszy błąd Diallo, Babakara napędza się teraz strzałów, światło bramki Baeny, jeszcze Duarte i drugi raz broni Wrąbel.
No i teraz błąd.
Przeprasza teraz Diallo swoich partnerów.
Babaka, tak.
Raz, szybko się pozbierał. Jakieś takie nieporozumienie, mam wrażenie, teraz wśród Wiślaków. Dopiero teraz zagrał piłkę Rodado, kiedyś zdążyli się już dobrze ustawić gospodarze strzału Igbekeme. Pytanie, czy będzie rzut rożny? Będzie Wrąbel. Do tej pory przepuścił dwadzieścia sześć goli.
Też.
Antonik, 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 słupek!
Antoni.
Fantastyczna akcja, Antonik jeszcze raz!
Ten chłopak jest dzisiaj nie do zatrzymania. Zobaczmy, jak też wykorzystuje tą wolną przestrzeń, którą zostawiła Wisła.
Lewa noga, prawa noga, bez znaczenia.
Przez moment po tym pierwszym strzale mam wrażenie, że on się odwrócił tyłem do tej akcji. Nie wiedział, że będzie kolejna szansa.
Mamy zmiany w drużynie gospodarzy. Na pewno pojawią się Tomasz Walczak, młodzieżowiec. Wrócić. Igbekeme, Jaroch. Rodado, Rodado! Broni Wrąbel, dobitka i gol! Ale podniesiona w górę chorągiewka. Nadal nie może przełamać się Zwoliński.
Ale cały Rodado, tak, widzimy mecz, w którym mu się totalnie nie układa, nie ma prawie żadnej szansy na oddanie strzału. Tutaj
Przyjął się, odwrócił w kierunku bramki, popatrzmy. Dwa kontakty, od razu strzał, nie zdążył zablokować tego uderzenia.
rzeczywiście na
Mioć. Podgórski. Podgórski do środka. Ładnie to rozegrali. Letniowski! Ależ trafił! Ależ tu przymierzył! I jest Miedź na prowadzeniu.
przepiękne uderzenie, naprawdę też bardzo dobra akcja, przygotowana taką zimną krwią, bardzo spokojnie wykorzystali tą przestrzeń, którą Wisła zostawiła przed szesnastką.
Wisła miała przewagę, Wisła miała sytuację, natomiast popatrzmy, Podgórski do środka, bardzo ładnie oddana piłka, potem przyjęcie, ułożenie sobie jej do strzału i po tym dalszym narożniku, mimo że Broda był wyciągnięty, nie, nie zdołał tego strzału obronić. Czysto, prostym podbiciem.
Dwóch zawodników, zobacz, Miedzi praktycznie na dwudziestym metrze, bardzo dużo przestrzeni. Tam nie było presu, nie było doskoku, nie było wyjścia z szesnastki do bloku. Wszystko za późno, natomiast
I koniec! Miedź Legnica wygrywa z Wisłą Kraków dwa do jednego. To jest absolutnie coś niemożliwego.